Może się pochwalić szesnastoletnią pisarką, która mimo młodego wieku zdołała wydać do tej pory pięć książek, a szósta jest w druku. Jak się okazuje, następców Doroty Masłowskiej, która rozpoczęła literacką karierę w wieku osiemnastu lat, mamy sporo. Niektórych poznamy dzięki Katarzynie Kowalskiej.
To tempo prawdziwej sprinterki, nie tylko w pisaniu na komputerze, ale i w liczbie napisanych powieści. Jagoda Wójcik ma dopiero szesnaście lat, a już wydała kilka książek. I to chyba dopiero początek, bo w drukarni już jest kolejna.
Zainspirowałam się starymi filmami o supermenach i tak dalej, no i postanowiłam napisać właśnie o superbohaterach, tylko trochę inaczej, bo chciałam przedstawić zwykłych ludzi jako superbohaterów.
Wspiera ją cała rodzina, głównie dziadek wydawca i drukarz w jednej osobie, ale nie tylko on jest pewien, że jego wnuczka ma prawdziwy talent.
Około ośmiu lat y, napisała pierwsze swoje opowiadanie Liść zła. Tymże opowiadaniem mocno był zainteresowany świętej pamięci aktor Siemion.
Do tej pory najlepiej została przyjęta jej druga powieść, Gwiezdne oczy.
Książka cieszyła się jak na koszalińskie wydawnictwo naprawdę całkiem przyzwoitym yy, zainteresowaniem.
Stała się też przedmiotem badań naukowców.
Ta książka będzie przedmiotem wykładów na, na Wydziale Pedagogiki.
Młodych pisarzy w Polsce jest coraz więcej. W Długołęce